Siemaneczko. Sprawdzimy, jak Julka zaraz zareaguje na mój powrót do domu. Winda sobie odjechała. Bo dziś jest w chuj ludzi. Dobra, jesteśmy w domu. Zaraz sprawdzimy jej reakcję. Jak?
To jest długi spacer.
Co?
To jest długi spacer.
Weź idź, tych ludzi jest. W ogóle nigdzie się nie da pójść, bo co ino pójdziesz, to jest tłum ludzi. Nie da się wyjść na ten głupi dwór. No siema Julka, co tam?
Idź odniesie.
Roczek już masz, prawda? Już masz roczek.
Zostaw ją.
Już masz roczek, tak. Tak, już mam roczek. Oj, ona to lubi. Ale dzisiaj będzie upał po południu. Nawet nie chcę wiedzieć, jaki będzie. I wolę nie wiedzieć. O, wolę nie wiedzieć. W końcu masz roczek. W końcu.
W samochodzie? Koniec telewizji. Nie oglądam. Koniec komputera. I koniec telefonu. Tak jak to.
Ach, nie ugryziesz ty. Królik zadowolony, bo ma w końcu roczek. To już prawie, że dorosły królik, nie?
A pani prosi o złotówkę.
Chyba dorosły. <laughs>
Pamiętajcie, nie zabierajcie nieznajomych. Nie powiedzą, że żyją.
Ach, ten mój króliczek.
Chcesz zagrać w kosmopoliczkę? Co zrobiłby Jezus?
Zrobiliśmy ci nawet tort. Tak.
Dziękuję za otwarcie drzwi. Nikt już tego nie robi. Jest pan
No co, cieszę się, że pan już wróciła, tak? Chodź, tu do pani chodź.
Nate Johnson. Niki, DJ i Destiny.